Czy ty masz ogień w oczach, że tak przeskoczę do kolejnego tematu, jak widzisz osoby, które są na polskich ściankach, na czerwonych dywanach, a pewnie patrzysz na takie osoby pod kątem swojej pracy.
O, o. Dobra, jesteś, jesteś pierwszą osobą, która tak bezpośrednio o to, o to zapytała. Powiem, co ja jestem dawno, nie, nie było mnie w tym polskim showbiznesie, ja celowo odszedłem z tego show, showbiznesu kilka lat temu. Jak widzisz, bardzo mało.
Nie udało się, jesteśmy przed kamerą.
Tak, dobrze, <laughs> złapałaś mnie, ale yy, wiesz, staram się po prostu też nie obserwować za bardzo tego showbiznesu, ale dziś yy, przychodzą właśnie na, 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 na event, ja nie poznaję tych ludzi. Albo oni to są nowi ludzie, <laughs> albo tak się ostrzyknęli, że, że nie poznaję. No, było kilka osób faktycznie takich, że wiesz co, zobacz na moje buty, poczekaj, proszę na moje buty tutaj, teraz, tak. O, dobra, mam takie mocne buty, bo bałem się, że jak tupnę, to po prostu, wiesz co, wszystko, e, wszystko spadnie i wtedy może <laughs> nasze grawitacja, te wszystkie, wiesz, te, te taśmy, wiesz, te taśmami się, wiesz, dziewczyny podklejają, czy te pudry, to może wtedy bym poznał.
Grawitacja.
Ale tak serio, jest to wiele, wiele gwiazd y, faktycznie już nie poznaję, bo się tak, tak, tak poprzerabiały, e, co jest wbrew temu, e, co ja lubię w medycynie estetycznej, bo lubię bardzo naturalność. No, spójrz, spójrz na siebie. No, jesteś wiekowa, <laughs> powiedziałem. Bardzo fajnie, naturalnie wszystko, wszystko porobione i to i, i właśnie taką medycynę estetyczną lubię, ale no przerobienie... Mm-mm.
Za bardzo już nie. Jeżeli wychodzisz na ulicę w Stanach Zjednoczonych i ulice polskie, czy jest jakaś taka różnica, czy rzucają się rzeczywiście, bo nigdy nie byłam w Stanach, nie wiem, jak tam ludzie wyglądają, czy, czy to się jednak zatarło?
Wiesz, ja mam do, do niedawna już miałem cztery kliniki, Miami, Chicago, uh, właśnie Beverly Hills i New York, Manhattan, ale to, to są totalne inne osoby i też inne podejście do piękna, inny kanon piękna, tak bym ujął. I tak samo w, tak samo w Polsce. Wiesz, jeżeli chodzi o Beverly Hills i Los Angeles, to jest bardziej chirurgia plastyczna, wiesz, naciąganie a, i bo zawsze tapetę się nałoży i a nałoży też filtr na Instagrama. Więc jest bardziej ten kierunek. Nowy Jork jest bardziej taki, są takie naturalniejsze te, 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 te dziewczyny. W Miami, no to oczywiście, wiesz, tutaj bardziej idziemy niskie, niskie zawieszenie, bo musi być ol, olbrzymia pupa i też duże, duże ostrzyknięcie. To, to jest lokalnie, to wszystko jest lokalnie, ale jest podobnie, wiesz, to jest podobnie jak w Polsce. Dlatego właśnie ja zyskuję tym, jeżeli chodzi o Beverly Hills i właśnie u, u gwiazd, naprawdę dużych nazwisk, tym, że chłopak z Europy przyjechał i promuje właśnie taki naturalny wygląd i naturalne podejście do medycyny estetycznej.
Czyli Madonna twoim zdaniem już trochę przegięła?
Wiesz, jej osobiście nie miałem okazji poznać, ale na pewno bym jej zwrócił uwagę, że okej, no naciągnęła się, ale już więcej nie ostrzykuj się. Pamiętajmy, że, że te, to, co widzimy na Instagramie, to są wszystko przerobione często zdjęcia albo zdjęcia zrobione z, z bardzo ładnego światła. Te osoby inaczej wyglądają na żywo. Ja spotykam się z nimi codziennie, dotykam a wiele bardzo dużych nazwisk codziennie, więc bez makijażu często byś nie poznała takich tych osób.
Czy ty się krępujesz, jeżeli jest przy tobie gwiazda światowego formatu? Miałeś na początku takie coś, że trzęsła ci się ręka?
Wiesz co, miałem, wiesz co, jedna, jest gdzieś na, u mnie na Instagramie jest jedna bo, y, gwiazda, y, gdzie kiedyś faktycznie musiałem coś zrobić z twarzą, y, po trzech dniach miała duży koncert na kilkadziesiąt tysięcy osób. A, i wiesz, jak podchodzę z strzykawką, ona do mnie mówi, ale wiesz, ty się nie boisz mnie robić, bo jestem ta i ta, czy ci się nie trzęsie ręka? Ja mówię, słuchaj, jak będziesz tak faktycznie dalej ze mną rozmawiała, to faktycznie <laughs> zaraz strzykawka wyląduje w oku, ale potra- po, pozwól, że potraktuję cię po prostu jako, jak mięso, a nie jako, jako gwiazdę. I wiesz, wtedy jest zawsze śmiech, uśmiech i robię swoje. Totalnie inaczej, wiesz co, podchodzę, do, jak, jak, jak mam już coś w ręku, czy laser, czy, czy, czy strzykawkę, po prostu totalnie na luzie. Nie myślę o tym, że to jest, że to jest gwiazda, ale na pewno z tyłu głowy jest to stres.